So I'm thinking of different ways to describe light and bringing light, radiance.
Kawkę ci zrobiłam.
O, dziękuję.
Dzień dobry, słoneczka. Ja witam się dzisiaj z wami wyjątkowo już ogarnięta. Mamy dziesiątą rano, ale chcemy z Wiktorem pojechać do galerii, zanim jeszcze będzie tłok. Bo Wiktor chyba chce sobie kupić skarpetki, a ja na jedenastą trzydzieści jestem umówiona z dziewczynami i chcemy razem pojechać na plażę. Więc dzisiaj wyjątkowo spędzicie dzień i ze mną, i z Wiktorem, i ze mną, i z moimi koleżankami, więc mam nadzieję, że miło spędzimy czas. Teraz lecimy, Wiktor już jest chyba gotowy. Jesteś już gotowy? Uhuhu. Zamknąć czy zostawić uchylone? Obojętnie? To uchylę trochę. Okej. Jak ci się podoba mój outfit?
Boski dzisiaj jest.
O, <laughs> twój też. Dobrze, ładnie pachniesz bardzo.
Dziękuję.
Zobaczcie, kochani, jest dziesiąta rano, my jedziemy starówką i już jest tyle ludzi, że ja nie mogę sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało, jak już będzie lato i upały. Uhuhu. No, jeszcze jarmarki, to dopiero będzie.
Nie?
Będzie ciągła impreza przed blokiem. <laughs>
No.
Ej, no, te są bardzo fajne. Ale zobacz, te też fajne. Takie jajka sadzone. <laughs>
To jest takie, dwa.
Te są fajne też.
Tylko to są cienki materiał, a ja chcę taki, wiesz, grubszy, o, takie.
Grubszy. O, no.
Takie. Nie, to też cienkie są.
Te są fajne, z tym klaunem tutaj.
No.
Z tęczą też fajne. Albo te u góry właśnie z kaktusem. Podobają ci się?
Mhm. To fajne też są.
Albo Pac-Man!
Pacmana.
<laughs> Ej, ale te są fajne, jakby były ten materiał, co byś chciał.
Ten krab dobry jest.
<gasps> No. Kochani, jak chcecie, jak lubicie właśnie takie funky skarpety, to w H M ie mają bardzo dużo. Bardzo w twoim stylu.
Wezmę takie sobie.
Takie? A jaki masz rozmiar? czterdzieści trzy? czterdzieści pięć czy czterdzieści, czterdzieści dwa?
Tu coś chyba lepiej większe.
W dół zdejmij, w dół. Zobacz tu. Mhm. No.
Nie za duże?
Nie, chyba.
Mniejszy rozmiar jakby był.
Pewnie nie ma mniejszego, kochanie.
czterdzieści trzy.
Ale ty zawsze mówisz, że ja mam duże stopy. <laughs> To, to będzie pasowało.
Czekaj, bo tu coś jest, ale
U? Tak jak mi się przeważnie no mało rzeczy podoba w sieciówkach, to ta koszulka akurat mi się mega podoba. Tak dla Wiktora myślę, że była fajna. Widzę, nie opowiem, jaki obrzydziłam. Kochani, właśnie próbujemy z Wiktorem stworzyć swojego OK yeah w aplikacji z Maca. Okazja, przepraszam. <laughs> Ale Wiktor mówi, że mu, że mu obrzydziłam napój, bo ostatnio mu opowiadałam, że jak pracowałam w kinie, to się widzi, jak ta kola z maszyny wygląda i tak dalej.
Weź nie nagrywaj.
I teraz mi tu chłopak mówi, że mu obrzydziłam, <laughs> obrzydziłam Coca-Colę z McDonalda. Zatrzymaliśmy się jednak tak na szybko w Burger Kingu, bo w McDonaldzie jest taka kolejka, bo dzieciaki kończą szkołę i wszystkie się <laughs> zebrały w Macu. Co sobie zamówiłeś?
Dwa burgerki za piętnastkę.
Ale jakie? Tu masz crispy chicken, a tu...
Double cheese.
Uuu, smacznego.
Dzięki.
Lepszy niż z Maka? Lepszy? O. Pytam, bo ogólnie wygląda zdecydowanie lepiej, jak tak patrzę. Kochani, nie wiem, czy to słychać, ale są takie chmury, że nie wiem, czy coś będzie z tej naszej plaży. O, Wiktor się właśnie zbiera do domu, zostawia mnie. Będziesz za mną mocno tęsknił?
Będę.
Od jeden do dziesięciu na dwadzieścia?
<laughs> Na dwadzieścia pięć.
O, to dobrze, to dobrze. Już jestem z dziewczynami. Wybrałyśmy się do jakiej kawiarni? Jak to się nazywa?
Kawa.
Pi- Pikawa. Ja sobie zamówiłam cappuccino standardowo. Wika ma mrożoną, tak?
Tak, mrożona kawa z lodami chyba? No ja czekoladę, taka odmiana.
Uuu.
Uhu. <laughs>
Smacznego.
Dziękujemy. Pokaż prezent Karoleti.
A właśnie, trzymaj. Możesz tak trzymać, to będę widziała.
Tak, no.
Kochany, kochani, kochany, dostałam prezent urodzinowy. A właśnie, słoneczniki nawet są na opakowaniu. Czekajcie, tylko przesunę kawę.
Ja nie widzę.
Jeszcze nie widziałam, żeby nie było, nie podglądałam.
No. A, boję się trochę. Nie, no chyba będzie git, co?
Tak, no. Już jest. <laughs> Dziękuję. Oszalałyście! Taki drogi prezent!
Przestań!
Mam mój ulubiony perfum, którym pachniałam całe wakacje rok temu. Dobra, tu lasy. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, kochana.
Buzi.
Mua. Ojeju.
No, ale się cieszę!
A ja jak się cieszę, aż się chyba popsikam.
No.
Dobra, schowam tutaj. Smacznego, kochane.
Smacznego, babe. Nie zrobiłam zdjęcia z tego.
Też wezmę. Zdrówko.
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 My się zbieramy, co prawda jeszcze nie wiemy gdzie, ale przed siebie.
Ale zobaczymy, gdzie nas poniesie, nie?
Tak. Jednak jeszcze raz idziemy do galerii, bo Martynka chce zobaczyć sobie skarpety, nie?
Kino, jakieś fajne.
Znalazłam was. I co, jest coś ciekawego?
Sukienek to nie za bardzo.
A, ty sukienki właśnie szukasz, nie?
Ale to ładne. Generalnie taki nudziak, nie?
Ej, no, bardzo fajna. Weź sobie, taka typowo do wszystkiego.
No, a Twice.
Ja właśnie chciałam, ale nie wiem, czy takie czarne, czy nie czarne.
Awicja.
Ten ładny do niej by pasował, myślę.
No, bardzo ładne.
Lepiej czarny?
Może tak.
No.
Ale ja ogólnie wolę takie nudziakowe niż czarne.
Ja też lubię takie nudziakowe.
To mi ciężko ci doradzić.
Uh, I'm fixing dinner. Won't you come over? You ain't got to spend the night, but let me show you light.
Light,
I wanna show you light. I wanna show you light.
light, you can't see without light.
I wanna see you in my life.
Uh, and when there is light, you can't see
I wanna
Hi!
darkness.
see you in my life.
Darkness no longer exists.
A ty sama masz wybrać?
So when you're someone's light, that means that there's no
Przyszłyśmy sobie z dziewczynami tutaj nad Motławę, bo w sumie nie miałyśmy już co robić, a w galerii nie chciałyśmy siedzieć. Pogoda, no niby jest cieplutko, ale tak mamy wrażenie, że zaraz będzie padać. W ogóle przyszłyśmy sobie, dziewczyny sobie tutaj robią zdjęcia. Mi już zrobiły. Ach.
Sesja!
W ogóle to jest takie dziwne uczucie, że coś w tym jest, że jak się zamknie oczy, to człowiek ma wrażenie, że jest sam. Bo dziewczyny mi robiły zdjęcie i tak, tak się wstydziłam, ale jak zamknęłam oczy, to już łatwiej idzie, że tak powiem.
Ładnie.
Patrzcie, kochani, właśnie jak to mówiłam, to wychodzi słoneczko.
Wika, czemu się śmiejesz?
Co?
Czemu się śmiejesz, Wika?
Uśmiecham się.
Ona się, ona ciebie rozśmiesza.
A! No. Tylko generalnie tam ludzie będą, bo nie, nie będzie ich widać?
Tak jak chodzą, ja ich wypikseluję.
Tak bardziej u góry?
Wypikseluję.
A. Może tak się będę robić. To nie będzie, no.
W ogóle muszę wam jeszcze opowiedzieć, że ostatnio jak tu byłyśmy, to było ponad...
Dobra, dziękuję.
Czy jak tak wyglądam?
Rok temu to byłyśmy ostatnio?
E, rok te, e, no.
Ponad? Nie, mniej.
My nie, troszeczkę mniej, bo to chyba był sierpień.
Rok? Kiedy to ostatnio byłyśmy?
To był sierpień? Z, z tymi mieszkaniami?
Kiedy szukałaś mieszkania?
Właśnie nie pamiętam, kiedy szukałam mieszkania. Ale tak około rok temu, nie?
No coś
To byliśmy tu ostatnio rok temu właśnie, jak ja przyjechałam tutaj na jeden dzień, żeby podpisać umowę na nasze mieszkanie i później sobie tutaj siedziałyśmy i patrzcie, rok później mieszkając już tam, wróciłyśmy. Teraz mała zmiana modelki. <laughs>
darkness in their life. And Just positive energy and feelings and vibes. So when you find somebody that is your light, um, you feel nothing but positivity
Dobrze, kochani, my już się zbieramy do domu, bo jest prawie która? szesnasta?
szesnasta.
szesnasta, więc i tak spędziliśmy wiele godzin razem. Powolutku się zbieramy, pora obiadowa, więc czas leci. Do, do zobaczenia. Wicia, wbijaj! Wracam już sobie tutaj do domu i dopiero teraz tak do mnie dochodzi, jaki cudowny prezent dziewczyny mi zrobiły i naprawdę ja się tak nie spodziewałam, bo tak jak wiecie, moje urodziny już były, ale one mi tłumaczyły, że chciały właśnie, żeby były razem, kiedy mi dają prezent i naprawdę dziewczyny, bardzo, bardzo wam dziękuję. Bo się w ogóle nie spodziewałam, jestem w takim szoku, ale tak mi się zrobiło cieplutko na serduszku. Dziękuję, kochane moje. A ja tymczasem śmigam już do domku, bo głodna jestem, szczerze mówiąc. Właśnie tak mnie naszła ochota na coś do jedzenia. Wróciłam już do domu, ale się okazało, że nie mamy bułek, a mamy ochotę sobie zrobić właśnie taką bułkę z jajecznicą, więc lecę do Biedronki. Kochani, ja już wróciłam ze sklepu, siedzę i montuję tutaj filmik, żeby go dzisiaj jeszcze dodać. Wiktor nam przygotował lunch. Thank you, baby!
Proszę, proszę.
<laughs> Proszę, proszę. I wygląda?
No.
To możesz pokazać. Pokaż, jakie sobie zrobiłeś. Ale moje też bardzo ładnie wygląda. No tylko te kiełbaski wege, wiadomo, ale liczy się smak. <laughs>
Liczy się smak i chęć.
Dokładnie.
I zaangażowanie.
Dokładnie. Pokaż swoje. Okej, przyznaję, twoje ładniej <laughs> wygląda. Smacznego.
around them and um, good energy. Ah, damn, she left me on read.
Możecie zauważyć, mamy już wieczór. Ja próbuję sobie <laughs> zrobić, zrobić, próbuję nałożyć maseczkę na szyję, ale ona mi co sekundę zjeżdża, więc... O! Może dlatego, że ja się wiercę tak bardzo? O! Ale ogólnie nakładam tą maseczkę, bo ostatnio, o, jak są takie upały, ja tak lubię lody jeść. A wiadomo, nie w każdym, przepraszam, nie w każdym punkcie są lody wegańskie, a nawet jak już są, to te smaki nie zawsze są takie, jakie bym chciała, więc ostatnio sobie troszeczkę pozwoliłam pojeść normalne lody i mnie wysypało tutaj na szyi. Bo tak jak wiecie, ja mam nietolerancję nabiału, mój organizm nie, nie toleruje nabiału i od razu mnie wysypuje, zwłaszcza ostatnio na szyi i tak właśnie tutaj te okolice. Tego raczej nie będzie widać na kamerze, bo to nie są takie krosty, wiecie, które które są takie ropne i na zewnątrz, tylko właśnie takie podskórne, bardziej takie, no po prostu taka wysypka, takie podrażnienie skóry. Więc mam nadzieję, że może chociaż troszkę uda mi się zadbać o tą moją szyję, bo jutro jedziemy do naszego miasta rodzinnego, bo nie wiem, czy Wam mówiłam, ale tak, chyba Wam mówiłam, że moja młodsza kuzynka ma komunię i jedziemy z Wiktorem właśnie do niej na komunię, więc będziemy tylko jeden dzień, ale postaram się oczywiście nagrać dla Was vloga, żebyście mogli spędzić z nami ten dzień malutkiej. Malutkiej, już nie taka malutka, jak ma komunię. Ja do dziś pamiętam, jak miałam swoją komunię i tak się stresowałam. Więc nie mogę się doczekać jej, zobaczyć, jak ona się będzie czuła w dzień swojej komunii. O! Wiktor się właśnie kąpie i mamy w planach po prostu sobie zrobić jakąś kolację razem, obejrzeć coś i się położyć troszkę szybciej, bo Wiktor ma do pracy w nocy. Więc standardowo, tak jak wiecie, jak Wiktor chodzi do pracy, my chodzimy spać bardzo szybko. Kochani, minęło tak z pięć minut i myślę, że już zdejmę tą maseczkę, bo ona i tak mi się tutaj odkleja i spada. Ale pachnie bardzo ładnie, tak arbuzowo. A właśnie, nawet nie wiem, czy wam mówiłam, jaka to jest maseczka. To jest ta z Sephory. Co prawda ona się nazywa After Sun Mask, ale właśnie może na takie podrażnienia by mi coś pomogła. No ale dobrze, kochani. My już się będziemy zaraz zbierać, zrobimy sobie kolację. Właśnie Wiktor miał w planach zrobić krewetki i makaron, więc zjemy sobie kolacyjkę, obejrzymy jakiś film i będziemy się kładli, bo jutro musimy być wyspani, bo jedziemy... Yeah, I'm taking it off. What the... Bo jutro musimy być wys- wyspani i pełni sił i pełni sił, bo wiadomo, jak się jedzie do rodzinki, to się dużo dzieje w porównaniu do naszego codziennego życia tutaj. No ale dobrze, kochani, nie przedłużając, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i spędzenie tego dnia ze mną i z moimi bliskimi. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcielibyście właśnie częściej zobaczyć takie babskie dni, albo właśnie o, żeby Wiktor się częściej do kamery odzywał, to koniecznie dawajcie łapki w górę i dawajcie znać w komentarzach, a jeżeli jeszcze nie subskrybujcie, to bardzo zachęcam Was do zasubskrybowania, żebyście byli zawsze na bieżąco z moimi filmikami. Mm. Do następnego razu!